Eurowizja, pierwszy raz w Polsce. Czy ty w ogóle śledzisz to wydarzenie?
Co nigdy nie oglądałem jakoś, wiesz co, ja mam teraz tak dużo pracy i jestem skupiony na płycie, na trasie koncertowej, że powiem ci szczerze, nawet nie oglądam telewizji, nie mam czasu słuchać radia.
Słyszałeś o Viki Gabor, czy nie?
Słyszałem jej występy, byłem ciekaw. Młoda, zdolna osóbka, oby się rozwijała i przyniosła nam oczywiście jak najwięcej radości z tego występu. Oczywiście trzymam też kciuki, Viki, daj czadu nam, pokaż, że Polacy potrafią. <laughs> Tak.
Drugi raz.
Tak, oczywiście słyszałem singiel w radio, bo dość mocno jest teraz promowany. Cieszę się, że w Polsce również będziemy mogli głosować na Viki. Ja na pewno oddam swój głos, zachęcam wszystkich, aby zrobili to samo. Viki Gabor, Eurowizja, mam nadzieję, że dziewczyna wygra, bo naprawdę jest tego warta.
No, drugi raz. Czy to możliwe?
Oczywiście, że możliwe. Nie ma rzeczy niemożliwych. Pokażmy Europie, że Polska jest silna.
Trzymam ogromnie kciuki za Viki, już się zapoznałam z numerem. Jejku, to tak strasznie młoda dwunastolatka, tak świadoma na scenie i taka kompletna. To jest naprawdę niesamowite. Zachęcam bardzo wszystkich moich fanów oraz niefanów do głosowania na Viki. Jutro. Jutro. Nie będę oglądać, nie mam telewizora, natomiast zachęcam.
Tak, myślę, że to jest naprawdę no, duży talent. Sam zresztą mam przyjemność uczyć dzieci, no, młodzież jeszcze raczej nie, no, właśnie w jej wieku i naprawdę no, to jest niesamowity talent, niesamowita barwa, ale też dojrzałość. No i trzymam kciuki, no, obyśmy znowu mogli być gospodarzami tego zacnego festiwalu.
Czy trzymasz kciuki za Viki Gabor?
No oczywiście, ja za nią trzymam kciuki już od momentu, kiedy przyszła do nas na castingi. Viki Gabor to jest nasza ukochana malutka siostrzyczka i absolutnie trzymam za nią kciuki. Przeglądałem wszystkich uczestników, którzy będą stawać w szranki z naszą Gabi. Myślę, że nie ma ją szans, bo Gabi po prostu wchodzi i kosi.
A jak podoba ci się jej piosenka?
Bardzo mi się podoba jej piosenka, bardzo mi się podoba, jak Viki dojrzewa i jak przeobraża się w bardzo młodą, nadal dziewczęcą, ale artystkę i nie jest to już taka dziewczynka za mikrofonem, która przyszła do The Voice, tylko to jest naprawdę świadoma siebie i pewna na scenie osoba. Viki Gabor.